Siemka tą zimową porą, jak zwykle spotykamy się na Bemowie. Dzisiaj pierwsze próbne upalanie mojego nowego samochodu, którym jest... Co innego mogłem kupić, jak nie B M K. Przedliftowa dwa i pół, oznaczenie trzy dwa trzy. Pierwsza modyfikacja oczywiście naklejona, M K na klapie. Prawdziwy M K, M-Pack, oczywiście, że nie. Ale konkurencja zacna, warunki idealne. Także bawimy się, uczymy. Powodzenia. Dobra, pierwsza próba B M ki. Kuby jazda. Zobaczymy, czy mi fury nie rozjebie. Szpery nie ma, totalna seria. Prosiłem go tylko, żeby nie rozbił. Mam nadzieję, że nie rozbije. Amator, amator. Idealne auto na takie warunki. Szczególnie na takich oponkach. No co mogę rzec? Zabawa jest przednia, a ci lekcja nowego samochodu. Przede wszystkim lekcja pokory dla tych, którzy nie jeździli na w takim śniegu, w takich warunkach. Obstawiam, że wszyscy wiedzą, chociaż ktoś może nie wiedzieć, że był B M K z X-Drive'em oczywiście, czyli napędem na cztery koła, który w takich warunkach naprawdę się dobrze zachowuje. Po co komu Evo? Ładnie. A teraz dopiero, nie? Gazu to może wyprowadzić, nie? Prowadzi, prowadzi.
Deja vu, I just been in this place before.
Jest Mazdy na semislikach, federalach. Idealne warunki, jak widać.
Czy to jest zły pomysł?
Jest.
Dziękuję.
Nikogo nie puszczać nikogo za mną za, za blisko.
Semi-sliki.
No nie wiem, czy to się uda.
Najwyżej idziemy w trakcie.
Zaczynamy zabawę. Dobra, poszedł. A, bo się zatrzymał. Jeszcze jedzie.
To nie jakiś bardziej dwadzieścia
Ciężko się jedzie po lodzie, nagrywa jednocześnie. Dawaj, jedziesz, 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 nie zatrzymuj się. No i, o, no, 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 no. Dobrze, jedzie. Cały czas bokiem, z kontrą założoną.
Deja vu, I just been in this place before.